Ale dzisiaj wam pokażę małego buga. Jak widzicie, jestem na dragonie. Widzicie dragon. No. Mam game moda. Jak widzicie, sobie wezmę magiczne latarnie, dużo koksów. Nie pytajcie, jak to zrobiłem. No, nie pytajcie, jak to zrobiłem. Tak widzicie. <laughs> No, po prostu, no, patrzcie, można sobie latać na flyu, elegancko, wszystko nie wiem. Możemy, dobra, będzie niespodzianka, jak ktoś tu przyjdzie. Haha. Czekajcie. No, jak widzicie, jestem na dragonie i sobie tutaj normalnie. Nie da się kliknąć, aha, dobra, da się. No, więc to by było na tyle. Jak widzicie, mam game mode. Nie wiem właściwie po co to nagrywam. Tak sobie po prostu mi się znudziło, haha. No, to by było na tyle i cześć.